Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony PasywneZarabianie i jeżeli jesteś po raz pierwszy na moim kanale, to oceniam różne aplikacje oraz różne strony, które oferują nam zarobek. Także jeżeli zainteresowałem Cię chociaż w małym stopniu, zostaw subskrypcję na kanale, a będę Ci bardzo wdzięczny. Dzisiaj pokażę Ci aplikację ClipClaps, która już pojawiła się em, na moim kanale chyba rok temu. E, nie chyba, a raczej. I tak, em, niestety Wam odradzam tą aplikację i już Wam mówię, tak. E, po pierwsze, mm, o co chodzi w tej aplikacji? E, wystarczy, że oglądacie sobie różne filmiki, które tutaj ludzie wrzucają. No i tutaj na dole Wam idzie taki pasek, e, i zbieracie takie skrzyneczki, które możecie sobie potem otworzyć, tak? Ok. E, I tak. Drugim sposobem e, mamy spiny takie codzienne. No i tu sobie kręcimy. E, ja mam akurat tego mega spina i mogę sobie zdobyć jakieś dolarki. E, zero zero pięć. Dobra, ale o co mi chodzi? E, do czego ogólnie zmierzam, tak? E, generalnie nie polecam Wam tej aplikacji, ponieważ, no jak wiecie, ja już korzystam z tej aplikacji od tamtego roku. Em, <clears throat> I tak sobie dziennie wchodziłem, może nie dziennie, ale starałem się tak często wchodzić na tą aplikację i odbierać właśnie, e, można powiedzieć, te punkty wszystkie. No i jak widzicie, udało mi się uzbierać siedemnaście dolarów, ale powiem Wam szczerze, że to była męka. Naprawdę, to była męka. Przez cały rok zbierałem te siedemnaście dolarów i jeszcze nie mogłem ich wypłacić, tak? Ja Wam powiem, że mi się wydaje, że ta aplikacja jest skamem i nie ma co, e, jej instalować, e, bo po prostu aplikacja Wam nie wypłaci w ogóle. I pokażę Wam teraz dowód. E, ja zaczynałem tutaj trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego roku, wtedy wypłaciłem te dziesięć centów bez problemu i w tamtym, oj, przepraszam, nawet ponad rok jestem na tej aplikacji. O, a to ciekawe, myślałem, że w tamtym roku zacząłem. Ale odcinek pojawił się w tamtym roku, więc w sumie już nawet nie pamiętam naprawdę. <laughs> Nie powiem Wam już. E, I tak, jak widzicie, ja sobie jeszcze w tamtym roku próbowałem dwa razy wypłacić piętnaście dolarów, ale niestety mnie odrzucili, nie wiem dlaczego. I czekasz jeszcze na tą wypłatę, a raczej na rozpatrzenie tej wypłaty gdzieś dwa tygodnie, a piszę chyba tydzień czy coś koło tego.
No naprawdę nie da się wypłacić. Nie da się wypłacić, nawet jakbyście bardzo chcieli. Nie wiem, o co chodzi, ale moim zdaniem ta aplikacja jest skamem i nie polecam Wam, bo po pierwsze bardzo długo się zbiera, po drugie czekasz długo w ogóle na rozpatrzenie tego, czy, czy oni Ci to wypłacą, czy nie. E, po trzecie, no aplikacja nie wypłaca, więc sprawa jasna. E, I tak. No i to jest taki krótki odcinek, żeby Was przestrzec przed tą aplikacją, bo nie wypłaca, więc to jest na tyle. Także dzięki Wam za oglądanie i nie instalujcie tej aplikacji. Także cześć.